Od zero dwa do dwa dwa, no niby, niby fajnie, ale chyba nie możecie być zadowoleni z gry w dzisiejszym meczu. Nie?
No, pan rację, nie jesteśmy zadowoleni.
Dlaczego tak to wyglądało twoim zdaniem?
Też chciałbym wiedzieć, nie, nie znam na, na tę chwilę, na, tak na gorąco odpowiedzi. Po prostu tak było.
Zagłębie was zdominowało w drugiej linii. Czy byłeś tym zaskoczony tym faktem, czy że grali tak dobrze w środku pola?
Nie, nie było.
<laughs> Trener Berg powiedział na konferencji, że być może trochę za ciężko trenowaliście w tym drugim tygodniu. Czy ty jako piłkarz czułeś, że jednak to wybicie z rytmu takiego codziennego treningowego mogło mieć wpływ na waszą formę?
Ciężko powiedzieć. Ja czułem się osobiście nie najgorzej. Wydaje mi się, że okej. Fizycznie po prostu, jeżeli dostajesz dwie bramki, to, to gdzieś tam też ta twoja y, dyspozycja gdzieś tam no nie jest najlepsza, tym bardziej gwizdy, wiadomo, y, może to też nas jakoś tam wybiło z rytmu. Nie wiem, nie znam tak naprawdę odpowiedzi dlaczego, dlaczego tak to się wszystko ułożyło, bo w drugiej połowie gdzieś tam może troszeczkę lepiej graliśmy, strzeliliśmy dwie bramki, no ale później znowu nie było, nie było tych sytuacji.
Ta reakcja z trybun tak naprawdę na was wpływała?
Czy ja mówię po prostu, że, że były te gwizdy, nie da się, nie da się ominąć tych gwizdów, tak? Powiedzieć o tym, każdy reaguje zawodników inaczej. Ja już troszeczkę tych gwizdów się nasłuchałem przy Łazienkowskiej i gdzieś tam nie były mi one jakieś obce, nie wiązało mi to, nie wiązało mi to nóg, ale gdzieś tam może niektórym tak, ale no tak to wyglądało, no co, co mogę powiedzieć.
Masz żal do kibiców, że nie wspierali was mimo tego, że mecz się wam nie podobał?
Nie, wspierali nas w stu procentach.
Ale gwizdanie mówiłeś, no to jak to?
No to co, no ale to chyba nie mówię nic nadzwyczajnego, no chyba ty też słyszałeś, że gwizdali, tak?
No ale to gwizdanie was wspierali?
Nie, ale chyba dopingowali również, tak?
No tak, tak, tak.
No właśnie.
No tak, no ale sam mówisz, że gwizdy nie pomagały drużynie, czyli to wsparcie nie było takie w stu procentach.
No nie pomagały, no ale to jest chyba naturalne, tak, że gwizdy nie pomagają.
Naturalne, no ale trochę się to kłóci z tym, co mówisz, no ale okej.
No właśnie. Nie, właśnie się nie kłóci, po prostu mówię, że gwizdali, ale nas dopingowali cały czas, wiadomo, tak? Jeżeli się przegrywa, no to kibice nie będą zadowoleni z wyniku. To jest normalne.
Rozumiem.
No właśnie.
Hm.
Ja chciałem się zapytać jeszcze o ten mecz z Midtjylland. No nie najlepiej to spotkanie z Zagłębiem wróży akurat przed, przed tą Ligą Europy. Jakie macie jakieś takie postanowienie konkretne, co zrobić w meczu z Duńczykami?
Czy postanowienie w Legii jest zawsze takie samo, wygrywać każdy mecz, walczyć o trzy punkty. I pamiętam mecz w Gliwicach, gdzie, gdzie przegraliśmy, a później był mecz z Zorią i, Może taki zimny prysznic, ale tych zimnych pryszniców już było w tym sezonie pięć i jest ich zdecydowanie za dużo. Musimy ich unikać i, i nie możemy pozwolić, żeby taki się zdarzył w Danii, po prostu.
Czy w szatni mówiliście o czymś konkretnym, co trzeba poprawić w waszej grze?
Nie, bo na gorąco to, to gdzieś tam w nerwach nie można, nie można też mówić za dużo, bo, bo wiemy, jak to jest w nerwach, ktoś może powiedzieć, tak jak mówię, za dużo i potem będą niepotrzebne jakieś tam spięcia. Na spokojnie trener powiedział to, co powiedział w szatni i, i tyle.
Dziękuję.
Dominik, podczas meczów reprezentacji dostaliście od trenera pięć dni wolnego. To wam się przydało, czy, czy wręcz przeciwnie?
No właśnie przed chwilą mówiłem, że każdy, każdy reagował inaczej, tak?
Aha.
I nie mogę odpowiedzieć za wszystkich, czy, czy im to pasowało, czy nie. Mi się ten odpoczynek, powiem szczerze, przydał i, i mogę odpowiadać, tak jak mówię, za siebie tylko.
Okej.